Gry Pokemon kojarzą się zwykle z dziecinną oprawą graficzną i tym, że skierowane są głównie do najmłodszych. Nie każdy jednak wie, że gry te skrywają również pewne mroczne, przerażające tajemnice. Zacznijmy może od samego początku, czyli gier z pierwszej generacji. W nich mogliśmy odwiedzić niepozorne Lavender Town. Choć miasto to nie posiadało sali Pokemon, w której można było zdobyć odznakę, to jednak na zawsze zapisało się w umysłach graczy. Ogromną robotę tutaj robi muzyka, która była niesamowicie psychodeliczna. Wszystko to jednak było spowodowane wieżą duchów, czyli miejscem, w którym mieszkańcy mogli pochować Pokemony, które przeszły już na tamten świat. Już podchodząc do tej wieży, mogliśmy natknąć się na chłopca, który pytał się, czy wierzymy w duchy. Mówiąc, że nie, zaczął się śmiać, po czym powiedział, że biała ręka na naszym ramieniu nie jest prawdziwa. W samej wieży spotykamy mnóstwo dziwnych ludzi, którzy mówią tak, jakby byli opętani przez istoty pochodzące z innego świata. No i oczywiście nie można zapomnieć o duchu. I nie, nie mam tutaj na myśli ducha, czyli Pokemona, jak chociażby Gastly, Haunter czy Gengar. Mówię o prawdziwym duchu martwej matki Cubona. Marowak pośmiertnie nawiedza wieżę Lavender, by dokonać zemsty na zespole R, czyli ludziach, którzy ją zabili. Po zdobyciu urządzenia do identyfikacji możemy zobaczyć prawdziwą postać ducha, jednak wcześniej jawił się on nam jako nieokreślony stwór, który przyprawiał o dreszcze. W Pokemon Gold, Silver oraz Crystal ma miejsce coś niepozornego. Warto pamiętać, że od wydarzeń z pierwszej generacji minęły 3 lata. Po zdobyciu tytułu czempiona mamy możliwość, by udać się ponownie do regionu Kanto. Tam też napotykamy Blue, czyli rywala głównego bohatera z pierwszej generacji. Spotykamy go w miejscu, które niegdyś było charakterystyczną wyspą, na której leżało miasteczko Cinnabar. Miasteczko posiadało nie tylko swoją salę, ale również laboratorium skamielin oraz tajemniczą rezydencję. Ci, co oglądali anime, pamiętają też pewnie znajdujący się tam wulkan, w którym toczyła się walka Charizarda z Magmarem. No, ale właśnie, co tak właściwie się stało? Otóż według słów Blue doszło do erupcji wulkanu, który pochłonął całą wyspę, a domniemywać możemy, że również większą część przebywających tam mieszkańców. Taki delikatny sposób ze strony Game Freak, aby po cichu wpleść w historię informację o zagładzie całego miasteczka.
Urocze. W grach z trzeciej generacji możemy znaleźć miejsce bardzo podobne do cmentarzyska w Lavender. Z tą małą różnicą, że grobowiec Pokemonów znajduje się na wyspie, w środku góry. Tam też ponownie spotkać możemy dziwnie zachowujące się osoby. Jedną z nich jest kobieta, która mówi, że kocha oglądać straszne rzeczy, a nawet mówi, że odczuwa to jako swoistą chorobę. Gdy tam się znajduje, cała drży ze strachu. Następnie wyzywa nas na pojedynek, jednak po nim wymawia kolejną dziwną kwestię. Mówi: chcę widzieć okropne rzeczy. Nie mogę opuścić tego miejsca. Zostań. Czy zostaniesz ze mną? Tym razem nie mamy do czynienia z opętaną osobą, a raczej z osobą z poważnymi zaburzeniami psychicznymi. Czyżby kobieta ta reprezentowała osoby zmagające się z takimi zaburzeniami? A może miała być kimś na styl Harley Quinn? Kto wie? W grach Pokémon z regionu Sinnoh mogliśmy natknąć się na opuszczony dom w środku lasu. O dziwnych plotkach na jego temat wspomina Gardenia, okoliczna liderka. Jest przerażona myślą udania się tam i wysyła nas samych w to ponure miejsce. Śmiało można powiedzieć, że jest ono nawiedzone. Wchodząc do co po niektórych pokoi, możemy zauważyć ludzi przemieszczających się niczym duchy. Raz jest to jakiś starzec, raz mała dziewczynka. No i warto też wspomnieć o telewizorze wydającym dziwne dźwięki. Gdy wejdziemy z nim w interakcję, ekran zaczyna dziwnie się zachowywać, a po chwili pojawia się Rotom, duch, z którym możemy stoczyć pojedynek. Jednak najbardziej mrocznym momentem naszych przygód w Sinnoh jest wydarzenie z gry z Pokémon Platinum. Tam też, gdy dochodzi do próby pojmania przez Cyrusa Dialgi i Palki, nagle otwiera się mroczny portal. Wyłania się z niego mroczna kreatura, która następnie rozpościera swe skrzydła, a my możemy przyjrzeć się jej czerwonym, żądnym krwi oczom. Najstraszniejszy moment jednak to ten, w którym stwór rzuca się na Cyrusa, a my przez ułamek sekundy możemy zauważyć straszny uśmiech Giratiny. Następnie zostaniemy przeniesieni do odwróconego wymiaru, który przyprawia o grozę. Co jakiś czas możemy zauważyć latającą w tle Giratinę, która wydaje przerażające dźwięki. W końcu pozostaje nam się zmierzyć z tym demonem. Giratina po złapaniu zostaje nazwana w Pokédexie jako Pokémon Renegat. Może to być odniesienie do tego, że Giratina w świecie Pokémonów utożsamiana jest z szatanem, który zdradził Boga. Czy można było się spodziewać po twórcach czegoś bardziej budzącego grozę? Wątpię. W grach Pokémon White 2 Black 2 mamy do czynienia z jednym z najbardziej ikonicznych złoczyńców, czyli Ghetisem.
Zdobywa on kontrolę nad Kyuremem, czyli legendarnym Pokemonem, który włada siłą lodu. Po wygraniu z nim pojedynku wydawać by się mogło, że się wycofa i ucieknie, jak większość członków złych drużyn, których pokonaliśmy w poprzednich grach. Tutaj jest jednak inaczej, ponieważ Ghetsis po porażce przyzywa Kyurema, któremu rozkazuje użyć swego sygnaturowego ruchu. Tworzą się lodowe kryształy, które mają doprowadzić do makabrycznej śmierci głównego bohatera, który, przypominam, że ma 10 lat. Na szczęście w ostatniej chwili przed śmiercią ratuje bohatera N. Trzeba przyznać, że było to coś do tej pory niespotykanego w grach Pokémon, co sprawiło dodatkowo, że uważam Ghetsisa za największego złola. Jednak jak już jesteśmy przy Enie, to nie zapomnę nigdy momentu, gdy pojawił się zamek Team Plasma, a w nim znajdował się pokój, w którym N się wychował. Choć na pierwszy rzut oka jest to przyjemne miejsce, w którym możemy zobaczyć mnóstwo zabawek, to jednak muzyka tam występująca zmienia wszystko. Bardzo dziwna, puszczona w spowolniałym tempie, wręcz psychodeliczna. Wywołuje ona dziwne uczucie niepokoju, które narasta, gdy okazuje się, że w pokoju tym Ghetsis zamknął Ena, przez co te cztery kąty były całym jego światem, poza którym nie znał nic więcej. Pozostańmy jeszcze przez chwilę w regionie Unova. Na jednym z mostów możemy znaleźć małą dziewczynkę, która nagle znika. Od pewnej kobiety dowiadujemy się, że zanim most został zbudowany, to w tych okolicach była dziewczynka, która zawsze bawiła się ze swym Abrą. Następnie w dziwnym domu na pustyni ponownie możemy spotkać tę dziewczynkę, która pojawia się i znika. Zadaje przy tym pytanie: mamo, tato, Abra, gdzie jesteście? Następnie mówi, że w mrocznym śnie słyszała głos swego ojca. Plotki głoszą, że dziewczyna była w śpiączce, podczas której przeżywała niekończący się koszmar. Rodzice obwiniali o to Darkraja i dlatego znaleźli pióro Cresselii, które miało uzdrowić ją. Niestety, było już za późno i mała dziewczynka zmarła, a pozostawione pióro Cresselii można było znaleźć w jej sypialni. Większość ludzi obwinia Darkraja o to, że sprowadził na nią śmierć. Choć są też tacy, którzy uważają inaczej. W domu można było znaleźć książkę na temat Darkraja i Cresselii. Jednak poza nimi występowały tam książki o Drowzee i Hypno. Te Pokemony również są znane jako pożeracze snów i być może to właśnie one karmiły się snami małej dziewczynki, doprowadzając do jej śmierci. Teoria wydaje się mieć sens, szczególnie jeśli weźmie się pod uwagę, że pióro Cresselii nie pomogło, a przecież gdyby to Darkrai wywołał koszmary, to powinny natychmiast minąć. Tak więc, czy to Darkrai, czy może właśnie Drowzee i Hypno doprowadzili do śmierci małej, niewinnej dziewczynki? Prawdopodobnie nigdy się tego nie dowiemy. Szósta generacja to oczywiście region Kalos. W jednym z budynków w Lumiose możemy za pomocą windy udać się na drugie piętro. Gdy to zrobimy po raz pierwszy, tuż za naszymi plecami pojawi się postać młodej dziewczyny. Po chwili zacznie się ona nienaturalnie poruszać, po czym zatrzyma się i powie: nie, nie jesteś nim. Po tych słowach znika. Jednakże możemy spotkać tak samo wyglądającą kobietę w jednym z pokojów hotelowych w innym budynku. Stoi nieruchomo przy ścianie, a gdy chcemy z nią porozmawiać, mówi: nie mów do mnie, jeśli to zrobisz, to nie usłyszę windy. Legenda głosi, że kobieta ta została zdradzona, a następnie porzucona przez mężczyznę, który wyjechał do odległego miasta z inną kobietą. Doprowadziło to ją do obłędu, a ostatecznie do odebrania sobie życia. Od tego czasu jej duch błąka się po hotelu oraz biurze, w którym przebywał jej dawny ukochany, licząc, że powróci, a ona będzie mogła dokonać swojej zemsty. W regionie Alola, gdy w nocy zawitamy pod mury szkoły, spotkamy małą dziewczynkę i towarzyszącego jej Drifloona. Widząc, że jesteśmy trenerem Pokemon, poprosi nas o pomoc. Mamy rozwiązać 7 tajemniczych zagadek. Gdy uda nam się już wykonać to zadanie, to możemy wrócić do dziewczynki, która w nagrodę zaoferuje nam przedmiot Wise Glasses. Następnie powie, że w szkole są wszyscy bardzo mili. Ona natomiast pochodzi z bardzo daleka i chce chronić szkołę. Dziewczynka wraz z towarzyszącym jej Drifloonem wydają się być szczęśliwi, gdy nagle ktoś krzyczy do naszej postaci, co robimy tak późno w nocy. Gdy po chwili odwracamy się do dziewczynki, to ani jej, ani Drifloona już nie ma. Drifloony znane są z tego, że zachęcają małe dzieci do zabawy. Gdy już zdobędzie zaufanie dziecka i zdecyduje się ono chwycić Drifloona, dochodzi do jego uprowadzenia. Drifloon unosi się wysoko w górę, a następnie przenosi dziecko do krainy śmierci. Być może tak samo było i w tym przypadku. Drifloon, uprowadzając dziecko, doprowadził do jego śmierci. Jednak zaprzyjaźnił się z nim na tyle, że co jakiś czas pozwalał małej dziewczynce na kontakty z światem żyjących. Choć dziewczynka wydawała się szczęśliwa, to jedynie musimy przypuszczać, co czuli jej rodzice, dziadkowie czy samo rodzeństwo, gdy dziewczynka nigdy nie wróciła do domu, a jej ciało pozostało nieodnalezione po wsze czasy. Przybywając do miasta Hammerlock, możemy w okolicach zamku spotkać małą dziewczynkę o imieniu Pola. Poprosi nas o zaniesienie listu do chłopca o imieniu Frank, który mieszka w mieście Ballonlea. Gdy docieramy do miasta, dowiadujemy się, że Frank nie jest małym chłopcem, a starszym mężczyzną, który ma już nawet wnuki. Gdy go znajdziemy, dowiemy się, że gdy był młody, spędzał mnóstwo czasu z tą dziewczynką. Okazało się, że dziewczynka poważnie zachorowała i utrzymywała to w sekrecie przed nim. Przy ostatnim spotkaniu z powodu skrywanej tajemnicy doszło między nimi do wielkiej kłótni. Niedługo później opuścił miasto i nigdy jej już nie spotkał. Następnie pyta nas, jak trzyma się jego stara, dobra przyjaciółka. Możemy nic nie odpowiadać albo powiedzieć, że u niej wszystko dobrze. Gdy wrócimy z powrotem do Hammerlock, to nie zastaniemy już tej dziewczynki. Jednak w miejscu, w którym stała, znajdziemy fragment ubrania z świata duchów. Łatwo można się domyślić, że niedługo po tym, jak Frank wyjechał, dziewczynka umarła z powodu choroby, na którą cierpiała. Wciąż jednak czuła żal do chłopca, któremu nie wyznała prawdy i po latach postanowiła po raz ostatni w formie listu skontaktować się z dawnym przyjacielem. To już tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy materiał. Znacie inne przerażające historie ze świata Pokemon? Jeśli tak, to podzielcie się z nimi w komentarzu. Zajrzyjcie też na inne moje materiały i pamiętajcie zostawić suba, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Do zobaczenia.